Kochani, jakie korzyści przynosi eTwinning?
Umiemy więcej języka angielskiego.
Mhm.
Uczymy się do przodu z materiałem.
Mhm.
Poznajemy różne dzieci z innych krajów.
Poznajemy kulturę i tradycje innych krajów.
Mhm. Mhm.
Rozmawiamy przez wideokonferencję. Uczymy się poprzez zabawę. Poznajemy inne programy komputerowe.
Tworzymy mówiące zdjęcia.
Mhm. No, co jeszcze takiego robiliśmy? Co jeszcze przynosi? Jakie plusy ma ten eTwinning? Martynko.
Utrwalamy język angielski. Możemy występować w różnych konkursach.
Mhm.
Dzięki eTwinningowi więcej wiemy.
Mhm. Dobrze, a co najbardziej Wam się podobało w tych naszych projektach, bo jesteśmy już od 3 lat w eTwinningu. Co najbardziej Wam się podoba? Ola?
Wideokonferencje.
Patrycja?
Jak robiliśmy logo.
Logo, tak? Konkurs na logo, no.
To, że pamiętam, jak żeśmy w trzeciej klasie, jak jeszcze chodziłem do trzeciej klasy, to żeśmy się bawili w taką restaurację, to to mi się najbardziej podobało. Jak byłem kelnerem oczywiście.
Mhm. Michał?
Słodycze, które pani przynosi.
<laughs> Dobrze.
Torcik.
No, no to co jeszcze Wam się podobało?
Że się uczymy języka angielskiego poprzez zabawę.
Mhm.
Że przez eTwinning wiemy więcej.
Umiemy piosenki po angielsku.
Tak, super. Słuchajcie, czy warto brać udział w projektach eTwinning?
Tak.
Tak. Słuchajcie, to bardzo Wam dziękuję za rozmowę.